Siema. Zapewne każdy z Was w swoich pudełkach posiada przynajmniej jedną przynętę z logo tej firmy. Tym bardziej cieszy mnie, że firma mepps dołączyła do grona sponsorów piątej edycji zawodów Kleń Wkry. Przygotowała, jak widzicie, naprawdę bardzo gruby i soczysty zestaw swoich najlepszych obrotówek. Począwszy od pierwszego miejsca i najlepszego wędkarza, w ręce którego trafi zestaw stu obrotówek. To jest total, niesamowicie to wszystko wygląda. Bardzo skuteczne, jak widzę tutaj w swoich rodzajach, kolorach, wielkościach przynęty, które zapewne wielu z Was doskonale zna. Oprócz tego dwa kolejne zestawy trafią w ręce wice i wice-wice mistrza klenia wkry, a trzy następne, o tym przekonacie się już w dniu zawodów, do kogo trafią i co z nimi zrobimy. W tych zestawach znajduje się bardzo duża różnorodność przynęt, od obrotówek przez wahadełka, ale też mam nadzieję, że w którymś z tych pudełek ktoś z Was otrzyma naprawdę niesamowite killery. Jedne z moich ulubionych, mogę bardzo cięte, ostre haki, ulubionych obrotówek, to jest tak naprawdę hybryda obrotówki z przynętą muchową, lekka, finezyjna przynęta, która pozwala poprowadzić siebie wbrew pozorom na wiele różnych sposobów. Możemy ją delikatnie spuścić z nurtem, wówczas obrotówka gaśnie i tylko mała muszka finezyjnie kusi klenie, jazie, certy, świnki. Wiele gatunków potrafi zmotywować do brania. Także tego typu przynęty również powinny się w którymś pudełku znaleźć. Jeżeli jeszcze macie czas na to, żeby uzupełnić braki w waszych zawodniczych pudełkach, myślę, że tego typu przynęty powinny się w nich znaleźć. Także raz jeszcze bardzo, bardzo się cieszę i dziękuję firmie mepps za to, że wesprze naszą piątą edycję zawodów, a mam nadzieję, że Wam również sprawi dużo przyjemności taki zestaw przynęt z logo meppsa. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, dużo szczęścia w trakcie zawodów i do zobaczenia już niebawem. Cześć!